Witam ponownie. Archanioł Michał to trzecia część rozważań na podstawie Pisma Świętego odnośnie osobowości Zbawiciela i Pana naszego, Króla Królów, Jezusa Chrystusa. Jest to bardzo istotne. Jeżeli jesteś świadkiem Jehowy, żebyś mógł rozpoznać wyraźnie tożsamość Bożego Syna. I tak mówiliśmy wcześniej, w drugiej części tej serii argumentów na podstawie Pisma Świętego, Słowo, które stało się ciałem, jest jednorodzonym Synem Bożym. Jednorodzonym. Bardzo ważne, jeżeli jesteś wyznawcą Towarzystwa Strażnica, żebyś zapamiętał to słowo. Ja wracam myślami do tej drugiej części, w której szczególnie była zwrócona na to uwaga, że On, Król Królów i Pan Panów, jest nazwany jednorodzonym Synem Bożym. I to nie jest tak, jak naucza Towarzystwo Strażnica, że jest jednorodzonym, dlatego że jest pierwszy stworzony. Że Bóg jako jedynego stworzył go sam, bezpośrednio, dlatego jest jednorodzonym. Nie. Jednorodzonym to wyraźnie słowo wskazuje na to, że jest jedyny zrodzony. Nie ma innego zrodzonego z Boga. Słowo zrodziło się z Boga i było na początku. Ono już było. I Słowo było Bogiem, tak mówi Ewangelia Jana. A więc gdyby tak było, jak naucza Towarzystwo Strażnica, że jest stworzony jako pierwszy, to by był nazwany pierwostworzony. I tu jest niestety z przykrością trzeba to powiedzieć, bo dla ciebie z pewnością, jeżeli darzysz pełnym zaufaniem nauczycieli, tak zwane ciało kierownicze, no to będzie to przykre, ale jest to po prostu kłamstwo. Kłamstwo. Jest to zwodnicza nauka. Słowo, które stało się ciałem, Nie ma osobowości anielskiej. Chociaż, tak jak też była zwracana uwaga na to w poprzedniej części, Słowo było posłane jako malach, a więc jako posłaniec. A my słowo malach z języka hebrajskiego, czy słowo angelos, angel, prawda, angelos, aniołowie, tłumaczymy jako posłańcy. I również to słowo, o którym mówi Mojżesz, było posłańcem, w którym była tożsamość Boga. Bo Bóg mówi, że w tym posłańcu, w tym malach jest moje imię, a więc tożsamość Boga. Ale jednocześnie jest powiedziane o tym słowie, że nie było stworzone, ponieważ wyraźnie Pismo mówi, że jest jednorodzonym Synem Bożym. To dopiero później, kiedy Słowo staje się ciałem, to jest nazwane pierworodnym Synem Marii, prawda? Ale kiedy mowa jest w opisie Słowa Bożego o nim, nazwany jest jednorodzonym Synem Bożym, a więc jedynym, jedynym, który został zrodzony. Aniołowie zostali stworzeni i zostali stworzeni przez Słowo, ponieważ wersety Pisma mówią, że bez Niego nic nie powstało, co istnieje. I teraz dalej zachęcam Cię, szanowny słuchaczu, żebyśmy dalej zwrócili uwagę na wypowiedzi, bardzo istotne wypowiedzi Księgi Daniela. Chciałem Was zachęcić, szanowni drodzy, w trzeciej części do tego, żebyśmy wspólnie zwrócili uwagę na opis Księgi Daniela, na Księgę Objawienia jednocześnie, które to opisy wyraźnie wskazują na to, że Chrystus nie jest Archaniołem Michałem. No ale jednocześnie chciałbym zachęcić Was, żebyście również samodzielnie te wersety, które będę cytował, przeanalizowali. A więc najpierw Księga Daniela, 8 rozdział, 15 i 19 werset. Daniel opowiada. Gdy ja, Daniel, miałem widzenie i starałem się je zrozumieć, wtedy stanął przede mną ktoś, kto wyglądał jak mężczyzna.
I słyszałem głos ludzki nad rzeką Ulaj, który tak wołał: Gabrielu, wyjaśnij mu to widzenie. I przyszedł na miejsce, gdzie stałem, a gdy przyszedł, zląkłem się i padłem na twarz. Wtedy rzekł do mnie: zważ, synu człowieczy, że widzenie dotyczy czasu ostatecznego. A gdy on mówił ze mną, padłem nieprzytomny twarzą na ziemię. Lecz on dotknął się mnie i podniósł mnie na równe nogi. I rzekł: oto ja objawię ci, co się będzie dziać pod koniec czasu gniewu, bo widzenie dotyczy końca czasu. No i tu w tym widzeniu to był Gabriel. Tutaj. Zapamiętajmy to. To Gabriel, anioł Gabriel przemawiał do Daniela. Bo kiedy po tych wydarzeniach ponownie Gabriel został wysłany do Daniela, no to Daniel go rozpoznał. I świadczy o tym właśnie 9 rozdział, 21 do 23 wersetu, gdzie Daniel opowiada. Gdy więc jeszcze mówiłem i modliłem się, oto nagle w czasie ofiary wieczornej przyleciał do mnie ów mąż, Gabriel, którego przedtem oglądałem w widzeniu, przybył i rzekł do mnie: Danielu, oto wyszedłem, aby ci dać jasne zrozumienie. Gdy zacząłeś zanosić błaganie, wyszło słowo, a ja przyszedłem, aby ci je oznajmić, bo jesteś bardzo miły. Uważaj więc na słowo i zrozum widzenia. A więc to był ponownie Gabriel, prawda? Bo Daniel mówi, że przyleciał ponownie ten sam mąż do niego, a więc to ponownie był Gabriel. Ale w innym wydarzeniu, które jest opisane dalej w 10 rozdziale, to już nie był Gabriel, ale zupełnie inna nowa postać, której Daniel nigdy wcześniej nie widział. No i Daniel opisał ją szczegółowo i nie mówi tak jak poprzednio, że to Gabriel, którego tak mówimy, tak zwracamy na to uwagę, widział wcześniej dwukrotnie. 8 i 9 rozdział, prawda? Tam dwukrotnie widział Gabriela, bo w 9 rozdziale mówi, że ponownie przybył do niego ten mąż, a więc dwukrotnie widział Gabriela. No i gdyby ta osoba była Gabrielem, no to jej opis w 8 rozdziale. To byłby w 8 rozdziale, prawda? A nie w 10, gdyby to był Gabriel. Ale ponieważ jest to całkiem inna osoba i Daniela zafascynował, bo widać to z opisu wygląd tej osobowości, bo mówi, że była wspaniała w swoim wyglądzie, to Daniel opisał tą osobę w szczegółach. I nie nawiązuje, jeszcze raz to tu chcę podkreślić, należy to podkreślić, nie nawiązuje w żaden sposób do Gabriela. A więc Daniel w 10 rozdziale, 4 do 7 wersetu relacjonuje i mówi tak, cytuję: 24 dnia pierwszego miesiąca byłem nad brzegiem wielkiej rzeki, to jest Tygrysu. A gdy podniosłem oczy i spojrzałem, oto był mąż ubrany w szatę lnianą, a biodra miał przepasane pasem ze złota Wufas. Ciało jego było podobne do topazu, oblicze jego jaśniało jak błyskawica, a oczy jego jak pochodnie płonące, ramiona i nogi jego błyszczały jak miedź wypolerowana. A dźwięk jego głosu był potężny, jak wrzawa mnóstwa ludu. I co Daniel mówi dalej odnośnie tej osoby? Mówi tak w 7 wersecie. Cytuję. Tylko ja, Daniel, widziałem to zjawisko. A mężowie, którzy byli ze mną, nie widzieli tego zjawiska, lecz padł na nich wielki strach. Także pouciekali i poukrywali się. No i słuchajcie, szanowni, nie był to też Archanioł Michał, ta osobowość, którą tu opisuję, ponieważ ta potężna osoba mówi o Michale. 13 werset tego rozdziału 10 mówi tak, ta osobowość, ta potężna osoba mówi: lecz książę anielski Królestwa Perskiego sprzeciwiał mi się przez 21 dni. Lecz oto Michał, jeden z pierwszych książąt anielskich, przyszedł mi na pomoc, dlatego ja zostawiłem go tam przy księciu anielskim Królestwa Perskiego. A więc popatrzcie, ta wspaniała postać, wspaniała osobowość, wspaniała osoba to nie jest Archanioł Michał, ponieważ mówi o Michale, prawda? Że przyszedł mi na pomoc.
Ale należy tu się zastanowić, skoro ta osoba to nie jest Gabriel, nie jest Michał, no bo Michała, tak jak mówię, wymienia jaką inną postać, a nie siebie samego, no to kim jest? Kim jest ta wspaniała w swoim wyglądzie, majestatyczna, w wyglądzie i w majestacie postać? No i teraz właśnie Księga Objawienia. Zwróćcie uwagę na Księgę Objawienia, pierwszy rozdział, 13 do 17 wersetu. Kiedy Syn Boży ukazuje się Janowi, to anioł mówi, że pośród świeczników zobaczyłem kogoś podobnego do Syna Człowieczego, odzianego w szatę do stóp długą i przepasanego przez pierś złotym pasem. Głowa zaś jego i włosy były lśniące jak śnieżno-biała wełna, a oczy jego jak płomień ognisty, a jego nogi podobne do mosiądzu w piecu rozżarzonego. Głos zaś jego jakby szum wielu wód. W prawej dłoni swej trzymał 7 gwiazd, a z jego ust wychodził obosieczny miecz, a oblicze jego jaśniało jak słońce w pełnym swoim blasku. To też, gdy go ujrzałem, padłem do nóg jego, jakby umarły. Jan mówi. On zaś położył na mnie swoją prawicę i rzekł: nie lękaj się, jam jest pierwszy i ostatni. I dalszy opis Chrystusa w Księdze Objawienia, drugi rozdział, 18 werset. Czytamy, cytuję te słowa: do anioła w Tiatyrze napisz, to mówi Syn Boży, który ma oczy jak płomień ognia, a jego stopy podobne do mosiądzu. Co nam to przypomina? Wróć do Księgi Daniela, 10 rozdział. I dalej Objawienie, 19 rozdział, 12 werset. Opis Chrystusa. Jego oczy były jak płomień ognia, a na jego głowie było wiele koron. I miał wypisane imię, którego nikt nie zna, tylko on sam. A więc popatrzcie, szanowni, ten opis. Oczy jak płomień ognia, jak pochodnie płonące. A więc jest to jedna z wyjątkowych, zasadniczych rzeczy, wyróżniających Stwórcę od stworzenia. Ani Gabriel, ani Michał, ani żaden inny anioł, stworzenie anielskie, nie mają oczu jak płomień ognia. Tylko Chrystus jest tak opisany i ta postać z 10 rozdziału Księgi Daniela. A więc może być nim tylko i wyłącznie Słowo Boże. Jezus Chrystus. Dlaczego? No dlatego, że taki sam opis Chrystusa, jak w Księdze Daniela, znajdujemy właśnie w Księdze Objawienia. Ten opis, na który przed chwilą zwracaliśmy uwagę. A więc Ojciec posłał swoje słowo do Daniela, swojego jednorodzonego Syna, tak jak wiele lat wcześniej posłał Syna też do Abrahama, do Izraelitów, o czym mówiliśmy w dwóch poprzednich odcinkach, i innych osób. No i Daniel w 10 rozdziale nie widział Gabriela, ale jak wskazuje werset 13, nie był to również Michał. Wróćmy jeszcze raz do 5 wersetu tego 10 rozdziału Księgi Daniela. Daniel mówi, że gdy podniosłem oczy i spojrzałem, oto był mąż ubrany w szatę lnianą, a biodra miał przepasane pasem ze złota. Zufas. 6 werset cytuję. Ciało jego podobne do topazu, oblicze jego jaśniało jak błyskawica, a oczy jego jak pochodnie płonące. Ramiona i nogi jego błyszczały jak miedź wypolerowana, a dźwięk jego głosu był potężny, jak wrzawa mnóstwa ludu. Prawda? No i teraz ponownie, jeszcze raz, szanowny słuchaczu, wróć do Księgi Objawienia. Pierwszy rozdział, 13 do 17 wersetu, drugi rozdział, 18 werset, 19 rozdział, 12 werset. A więc cały opis przedstawia taką samą osobę, jaką ujrzał Jan, jaką ujrzał Daniel jednocześnie, o której powiedział, że jest to Syn Człowieczy. Jan to mówi. I ta sama osoba mówi w Księdze Daniela o Archaniele Michale jako o innej osobie. I to jest koronny, albo jeden z koronnych zasadniczych argumentów takich, które wskazują wyraźnie na to, że Jezus Chrystus nie jest Archaniołem Michałem. Przeanalizuj to samodzielnie, oczywiście tutaj absolutnie nie wierz mi na słowo, przeanalizuj to. Podsumowując, W Księdze Daniela w 10 rozdziale opis, wspaniały opis osoby, która ukazuje się Danielowi i która mówi o Archaniele Michale, o Archaniele Michale, a więc nie mówi sama o sobie, a jednocześnie taki sam opis tej osoby, która mówi do Daniela, jest w Księdze Objawienia. I Jan w taki sam sposób opisuje Syna Człowieczego, Jezusa Chrystusa. Jak Daniel opisuje tego, który ukazał się jemu w 10 rozdziale proroctwa Daniela, w kolejnych wersetach, na tych, które zwracaliśmy uwagę. Przeczytaj, te wersety tu znajdują się z mojej lewej strony. Przeanalizuj to sam. Serdecznie do tego zachęcam i życzę błogosławieństwa od Boga Ojca, od Pana Jezusa Chrystusa, a więc zgodnie z Duchem Świętym, którym jest natchnione Boże Słowo. Amen.